No, witam Was serdecznie. Jesteśmy w Szkocji w Craig Tara Holiday Home z Haven. I chcę Wam pokazać, jaki domek dostaliśmy tym razem pod opiekę na 4 dni. Zobaczcie. No, standardowe wyposażenie. Standardowe wyposażenie, ale zobaczcie, jakie porządne kanapy. Kanapy mamy wypasione. Telewizor, tutaj taki fajny kącik. No i tutaj wiadomo, kuchenka tym razem jest z drugiej strony. Lodówka. Dwie sypialnie, dwie dwa łóżka.
Weź klucze, idziemy.
I to główna sypialnia.
Klucze.
Klucze weź od ojca.
Idziemy z kawusią o 7 rano szukać morza. Zobaczymy, czy je tu znajdziemy. Jest wcześnie, dużo ludzi jeszcze śpi. Mewy śpiewają, także jest fajnie. I zobaczymy, czy o tej porze jest morze tutaj na ośrodku. Nie. Nie ma morza.
No nie ma, uciekło. Chodź zobaczysz ciekawostkę.
Ja tak myślałem, że nie będzie teraz.
Co, tylko w nocy?
Bo to tak do 12 pewnie.
Ona nie żyje, nie?
Nie, bo nie ma wody.
Pierwszy raz widzę taką z bliska, tak.
Do porównania, to jest kubek z kawą, a to jest meduza. <laughs> Jaki gigant.